Pomysł i idea stworzenia festiwalu powstała w czasie organizacji imprez z okazji siedemset pięćdziesięciolecia nadania praw miejskich miastu Strzegom. W czwartek ósmego sierpnia rozpoczynają się koncerty festiwalowe. Odbywają się one na dwóch estradach, w rynku koncert kapel ludowych oraz na dużej płycie stadionu, główne koncerty.
W tym roku jest to już dwudziesta druga edycja. Przez ten okres czasu w Strzegomiu przewinęły się zespoły naprawdę, można powiedzieć, z całego świata. W ubiegłym roku mieliśmy wiele takiego folkloru bardzo egzotycznego i ten rok, czyli sierpień tego roku, też będzie dla Państwa takim czasem, kiedy będziecie mogli spotkać się z kulturą bardzo egzotyczną, bo w tym roku Strzegom odwiedzi zespół z Tajwanu, odwiedzi zespół z Brazylii, zespół z Paragwaju, to takie odległe od nas miejsca.
W niedzielę jedenastego sierpnia w godzinach dziesiąta i dziesiąta trzydzieści odbędą się msze święte, następnie koncerty w rynku, a od godziny osiemnastej na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji rozpoczną się koncerty gwiazd.
Gwiazdę festiwalu, pomijając te gwiazdy, o które wymieniłam przed chwilą, w tym roku mamy zespół Zakopower, który wystąpi u nas o godzinie dwudziestej w niedzielę. Ja myślę, że to dobra oferta dla Państwa i myślę, że będzie się podobało. Bardzo serdecznie Państwa na ten koncert zapraszamy, jak również na koncerty festiwalowe.
Bilety w cenie dwa złote od środy do soboty, a w niedzielę bilet wstępu będzie kosztował pięć złotych. Wszystkich serdecznie zapraszamy.